Peter Bryan, urodzony 4 października 1963 roku w Londynie, to brytyjski seryjny morderca i kanibal, który zamordował trzy osoby między 1993 a 2004 rokiem. Oto niektóre fakty i daty z jego biografii. Bryan był najmłodszym z siedmiorga dzieci imigrantów z Barbadosu. W wieku 15 lat porzucił szkołę i pracował w butiku z ubraniami oraz w jadłodajni. W 1987 roku próbował wyrzucić sąsiada przez okno z szóstego piętra, ale nie został ukarany przez policję. W 1993 roku zabił młotkiem 20-letnią Niszę Szef, w której był zakochany, ale która była córką jego szefa. Po zabójstwie próbował popełnić samobójstwo, skacząc z trzeciego piętra, ale przeżył. W 1994 roku został skazany na dożywocie i umieszczony w szpitalu psychiatrycznym Rampton, gdzie zdiagnozowano u niego schizofrenię paranoidalną. W 2001 roku, dzięki pozytywnej opinii lekarzy, został przeniesiony do domu opieki dla osób z zaburzeniami osobowości, gdzie miał dużą swobodę. W 2004 roku zabił swojego przyjaciela Briana Cherry, którego ciało poćwiartował i częściowo zjadł. Policja znalazła na patelni tkankę z mózgu ofiary. W tym samym roku, będąc w areszcie, zabił innego pacjenta Richarda Loudwella, którego udusił i złamał mu kości. W 2005 roku został ponownie skazany na dożywocie i odesłany do szpitala Bradmore. W 2009 roku został uznany za winnego zabójstwa Loudwella i skazany na kolejne dożywocie. Peter Bryan twierdził, że jadł ludzkie mięso, ponieważ uważał, że jest to naturalne źródło pożywienia i może uczynić go silniejszym. Przez całe życie zmagał się z problemami psychicznymi i nie otrzymał odpowiedniej pomocy. Jego przypadek wywołał wiele kontrowersji i krytyki wobec systemu opieki zdrowotnej i wymiaru sprawiedliwości w Wielkiej Brytanii.